Wybierajcie, wybierajcie. Tutaj już przejdźmy tędy, bo tam są lepsze rupiecie, że tak powiem. Tu mam, patrzcie, jakiś sztos tu. Piękny, co to jest za zegar? Ile? trzysta pięćdziesiąt złotych, normalnie zapraszam, jak za darmo. Mega miejscowa. Jest na czym oko zawiesić, naprawdę jest. Jest na czym oko zawiesić. Wiśnia? No dobrze, może wiśnieńska. Tak pięknie. Kurde, co my tu mamy? Spójrzcie sami. W pięknej takiej gablocie. Piękne. Tutaj obrazki, tutaj tak. Ile tego jest? Jest. Szaleństwo dosłownie, szaleństwo. O. Patrzcie do wazonu. Zegary, wazony. Będziemy tu częściej wpadali, odwiedzali to miejsce. Nie. czterdzieści pięć złotych. Przykładowo taki wazonik. osiemdziesiąt pięć złotych. Taka taca. Patrzcie na to, aż w patynie chyba, nie? Mega, mega. Nawet Włocławek tam jest.
Gdzieś jeszcze? Tak, coś tam.
To jest dobre, za dwieście dwadzieścia. Uuu, podobne, podobne. Podobne już skądś znam. Jezu, ile tego jest, można zwariować. Będziecie mieli, tu trzeba by zrobić było. Dzisiaj trochę zobaczycie sobie tych staroci. Oglądajcie do woli. U, wulkan. Specjalnie Makuś wstał wcześniej, żeby to wszystko poogarniać, że tak powiem. Pa. czterysta pięćdziesiąt, za coś takiego, ładny, zarąbisty, mega. Tu fortepiany. Yamaha za tysiąc. Ile taki? czterysta pięćdziesiąt komplet. Komplet czterysta pięćdziesiąt ludzie. Super. Stare radio.
Fajne. To jest fajne. czterysta pięćdziesiąt. czterysta pięćdziesiąt, coś takiego. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Zobaczcie. Łabędzie, popielnica sto dwadzieścia. sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście. Widzicie? Fajne. Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy? Takie coś, oglądajcie sobie.
Koleżanka ma
dwieście pięćdziesiąt za takie coś. Ukulele. Czy co to jest? Nie ukulele, to jest... Fajne. To nie... O, mamy podobne, już takie widziałem. Fajne. Taka kolekcja. Ktoś tu kolekcjoner.
A ile naliczyłam z jedenaście już.
Takie wazony tam, widzicie, fajne?
Jaka ładna tandemnica.
Ta z liściem?
Tak. Ładna, nie?
Nie wejdź w kadr.
Nie, jeszcze nie.
Tu jest okrągły, tylko zło- rozłożony.
Aha, no tak.
Na przykład.
Taki komplecik, patrzcie. osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt. Super, super. Stylowy. W jednym kolorze cały zestaw. Tu mamy taki zestaw w takim kolorze. No, super rzeczy, super. Dobrze, że odwiedziłem to miejsce dzisiaj, bo to jest super miejsce. dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, sami zobaczcie. sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt, dobra. Patrzcie na to. O kurczę, stara rzecz bardzo. dwieście osiemdziesiąt, taki świecznik. Te świeczniki są kozackie. Fajne, fajne. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Jeszcze zobaczcie to. dwieście dwadzieścia złotych, trzydzieści pięć, coś takiego. Hmm. Jaką to może mieć sygnaturę? Nie ma. Czyli możliwe, że jest chińskie, nie?
No, podobne coś takiego też mam w kolekcji. Właśnie z takimi podobnymi motywami. Czy to po, moty-, na motywie było polowanie tam. Każdy kolejny jeszcze bardziej piękniejszy.
Bankomaty.
Jest tak.
Co gorsza, jeżeli artefakt ma tutaj często jest out of.